No i... Szczęść Boże!
Zaraz, zaraz, bo tu pani jest.
Szczęść Boże! Przyszliśmy kupić jakiś...
Proszę bardzo, zapraszamy bardzo, tak, zapraszamy.
Ja tak śmiało do siostry popatrzyłem, bo siostra jest bardzo podobna do siostry księdza Najmana.
Nie, tak. Ale która to jest siostra?
Bardzo jest siostra.
Ja nie znam.
No, ona jest w Żywcu dyrektorem teraz przedszkola.
Aha.
I dosłownie ten sam... Trzymaj ładnie i pokaż numerek.
Wszystkie pani numerki, tak!
O, numer duży sześćset dwa, nawet ostrości się nie chce. Dobra, jest.
Dobra, Madzia, i losuj numerek.
Różaniec.
No, ja mam cztery.
<laughs> sześćset dwa, tak.
Ja mam cztery różańce.
O, torebeczka, zobacz, damska torebeczka. Fartuszek do kuchni.
Jeden, jeden.
Tak?
Nie, z tego się nie losuje. Losuje się z tych za dziesięć złotych.
No, co dobrego?
Fartuszek do kuchni.
No widzisz.
Ładny kolorek zielony.
No ja też mam dobre, wiesz, to kółko może być do... Na, na biegi.
Ale chodź ze mną, jeszcze resztę rzeczy przyniesiemy do przedstawienia, dobra?
No, takie tanie te lody.
Wielkie pieniądze, dobre
Zaraz, no jeszcze, jeszcze raz niech pani powie, żeby się nagrało. Zapraszamy.
spiżarni. Nie są drogie, co łaska. Można sobie wybrać.
No weź coś tam dobrego, na jakąś nalewkę.
Proszę pani, tutaj są, e, tu ma pani
O, Piotra i Pawła właśnie, spiżarnia.
jagody na przykład.
Jagody mam w domu.
Jagody. Tutaj są y, konfitury z wiśni. Tutaj jest borówka do mięsa, miód.
A niech mi pani powie, y, no jak miód, to ile by trzeba było dać?
Proszę pani, co łaska. Oczywiście. Jeśli pani.
Ale y, to jest miód,
To dobrze. Na zdrowie. Dziękuję. Proszę sobie iść, posiedzieć troszkę, posłuchać.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Całą drogę życia oddał Lolek swemu panu. Wnet go droga ta zawiedzie aż do Watykanu. szesnastego października siedem osiem roku słyszy świat i doznaje szoku. Nie ma lepszego od Jana Pawła.
Drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. trzynastego maja cały świat oddech wstrzymuje, Ali w stronę Jana Pawła pistolet kieruje.
Raz, dwa, trzy.
Matka Boża miała tutaj plany widać własne.
Robisz ze mną ten reportaż?
Co tu stół
Raz, dwa, trzy.
Dam ci aparat.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Dwa tysiące pięć to kwiecień, sam decyduje. Świat się modli, gdy Jan Paweł niebo obejmuje. Pontyfikat się nie kończy, dobrze o tym wiecie. Papież
Albo rybę po podwórku.
Daj to.
No nie, nie będę nią, będę, no nie.
No. Co tu jest jeszcze dalej? Biegi jakieś. A, strzelnica.
Mm, strzelnica, ja nie mogę.
Co strzelisz?
Mam chęć, ale... Nie, nie.
Bank rozbijesz i co będzie?
Jaki bank?
No, nagród. Boże. Cześć.
Ja lubię się bawić w takie rzeczy.
Jakby księża mieli Piotr i Paweł, to byście byli jak ci. Dwóch proboszczów, Piotr i Paweł.
No malujcie, malujcie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To właściwie powinienem rozpocząć od słów, że festyn uważam za otwarty, bo już nas słychać i Straż Pożarna dała znać, że powinniśmy zaczynać piętnaście minut temu, ale wykorzystaliśmy ten kwadrans studencki, żeby jak najliczniejsza grupa mogła do nas tutaj się przybliżyć. Myślę, że wszyscy będą w trakcie pewnie dochodzili i korzystali z tego, co zostało tutaj przygotowane. Ja w imieniu wszystkich duszpasterzy, a więc w imieniu księdza prałata, księdza Łukasza, księdza Adama chciałbym bardzo serdecznie wszystkich, wszystkich powitać. Gości, także spoza parafii, którzy, którzy będą do nas przybywać, jeśli już nie przybyli, ale zwłaszcza Was, moich parafian, na tym wspólnym naszym święcie, które jest początkiem naszego świętowania, przybliżającego nas do uroczystości świętych apostołów Piotra i Pawła. Wraz z całym zespołem tak zdecydowaliśmy, że ta niedziela, niedziela przed uroczystością świętych apostołów Piotra i Pawła, będzie świętem naszej parafii. Na przyszłość ciągle będziemy musieli się bardzo, bardzo modlić, aby ta niedziela była tak jak dzisiejsza, słoneczna, mimo że Pan Bóg pokazał nam, że On jest Panem wszystkiego. Od Niego wszystko zależy i myślę, że dzisiaj od trzeciej czy od czwartej nad ranem wiele osób, wiele, wielu wiernych naszej parafii na pewno zanosiły modlitwy, żeby było słońce, żeby się to wszystko mogło tutaj rozpocząć i byśmy mogli wspólnie świętować w takiej atmosferze, jaka ona w tej chwili się tworzy. Witam wszystkich, życzę dobrej zabawy. Chciałbym na początku oddać nas tu wszystkich. Dobrze, że są strażacy, przy nich zawsze możemy czuć się bezpieczni. Oddać pod opiekę Matki Najświętszej, bo ona także jest naszą patronką, Matka Boża Bolesna. Niech ona czuwa nad nami, aby nam się tu nic złego nie stało, abyśmy wyszli zdrowi na ciele i na duszy. Dlatego zachęcam teraz do wspólnej, krótkiej modlitwy.
Żeby to błogosławieństwo nam towarzyszyło na cały ten dzisiejszy dzień, całe to nasze popołudnie. Dodam, że ta cegielnia, która tutaj jest na wysokości schodów, znajduje się w środku. I tam znajdują się różne fanty dla najmłodszych, także dla starszych i dla wszystkich. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Festyn uważam za otwarty.
Moi drodzy, dziękujemy księdzu proboszczowi, że tak pięknie nas przywitał, również za to błogosławieństwo Boże, że dzisiaj będziemy mogli wspólnie razem świętować w takim gronie parafialnym i razem spędzić to popołudnie, a nawet wieczór. Nasi organizatorzy zapewnią nam dzisiaj bardzo dużo atrakcji, już je widać. Moi drodzy, ja spróbuję opowiedzieć troszkę, co tu się dzisiaj będzie działo, a będzie się działo. Moi drodzy, za chwilę tutaj pan Marek już przygotował konkurencje sportowe. Za chwilę tam do niego podejdę i będziemy mogli rozpocząć zapisy i, i możliwość będzie wzięcia udziału w tych konkurencjach sportowych. piętnasta czterdzieści wystąpi dla nas schola Skarby Maryi. Około godziny szesnastej będziemy mogli zobaczyć samochody zabytkowe. szesnasta trzydzieści, jak już widzimy, będziemy więcej mówić o wozach strażackich, policyjnych, wojskowych. Już mamy straż pożarną z nami, także dzisiaj też będzie możliwość obejrzenia wozu strażackiego z bliska. O godzinie siedemnastej występ dzieci z deski. O siedemnastej dwadzieścia konkursy i zabawy dla dzieci. Około siedemnastej pięćdziesiąt troszkę się tutaj wyciszymy, a oczywiście cały czas będziemy świętować, tylko nasze decybele będą nieco mniejsze ze względu na to, że będzie msza w kościele, tak żebyśmy sobie nawzajem nie przeszkadzali, także będziemy dalej świętować, ale nieco ciszej.
No zobacz, samochody już są.
Około godziny dziewiętnastej pokaz motocykli. Pani Paulina przygotowała dla nas pinatę i to chyba tylko ona będzie umiała zdradzić, co to jest. I ksiądz Łukasz również przygotował dla nas rolkowe prawo jazdy. To też jest tajemnica księdza Łukasza, co to będzie, ale na pewno w trakcie dzisiejszego dnia wszystko to się wyjaśni.
Moi drodzy, o dwudziestej licytacja koszulek z autografami sportowców. Tutaj na scenie te koszulki się pięknie prezentują, a już dzisiaj ktoś z Państwa z tymi koszulkami będzie mógł wrócić do domu. To są koszulki z takich sportowców jak Robert Lewandowski, Euzebiusz Smolarek, Tomasz Frankowski, piłka tango z dwunastoma autografami, z autografem Jakuba Błaszczykowskiego. I moi drodzy, dzisiaj też będziemy licytować prace plastyczne dzieci. O godzinie dwudziestej losowanie nagród głównych. Moi drodzy, tutaj po placu w takiej odblaskowej koszulce z czerwoną czapką na głowie, z godłem państwowym będzie maszerował, już jest z nami chłopak, u którego będzie można zakupywać cegły do losowania głównego o godzinie dwudziestej trzydzieści. A nagrody są bardzo atrakcyjne. Moi drodzy, jest to,
O ile te losy na cegłę?
już czytam, strzyżenie damskie,
Co?
Której losy?
No te na cegłę.
modelowanie
Na spiżarni?
Nie tu.
włosów, pakiet pięciu kuponów na obiad w lokalu Pieprz i Wanilia, dwa talony na kręgle, badanie komputerowe auta, deser lodowy dla dwóch osób w restauracji Konsoni, bon konsumpcyjny do pizzerii La Gondola, pakiet złoty do myjni Havana Center, pakiet srebrny również do tej samej myjni, nagroda od prezydenta miasta Częstochowy, moi drodzy, talon na badanie stomatologiczne, przegląd jamy ustnej dla dziecka ufundowany przez przychodnię stomatologiczną Dentaria.
A ja nie wiem.
Oczywiście te niektóre nagrody są w ilości nawet dziesięciu sztuk, ja już tutaj wszystkich nie wymieniam, bo musiałbym tutaj do samego wieczora wymieniać, a nagród, nagród mamy aż trzydzieści trzy. Między innymi jest nagroda od R K S Raków, zestaw gadżetów, szalik pamiątkowy, medal. Moi drodzy, też mamy bon na usługę w pogotowiu krawieckim o wartości stu złotych. Nagrody od Rady Dzielnicy Lisiniec. Podwójne zaproszenia na mecz żużlowy C K M Włókniarz z Unibax Toruń, Toruń na siódmego lipca. Bilet wstępu dla dwóch osób na recital Ireny Santor i oczywiście, no może nie oczywiście, ale również kolację z Ireną Santor. Również mamy Dołączoną do biletu wstępu na recital pani Ireny Santor. Mamy również kosiarkę, huśtawkę i laptopa. Ja tak mówiłem jednym tchem, bo tych nagród jest dużo, ale jak sami Państwo widzicie, są bardzo wartościowe. I tutaj u chłopaka w odblaskowej kamizelce z czerwonym kapeluszem na głowie za jedyne dziesięć złotych możemy kupić taką cegłę i o godzinie dwudziestej trzydzieści będziemy losować te nagrody główne, które przed chwilą wymieniłem. Moi drodzy, cały czas też funkcjonuje cegielnia. Tutaj na plebanii można podchodzić za jedyne pięć złotych, kupować takie mniejsze cegiełki i oczywiście do każdej cegiełki jest przypisana jakaś y, nagroda. Także dzisiaj nikt nie wychodzi z pustymi rękoma. Dzisiaj wszyscy wygrywamy. Moi drodzy, o godzinie dwudziestej pierwszej apelem jasnogórskim zakończymy to nasze dzisiejsze świętowanie. A powiem, moi drodzy, że warto tutaj wydawać pieniądze, bo cel jest szczytny, ponieważ z tych pieniążków, które zbierzemy, będzie dofinansowanie wyjazd wakacyjny dzieci z deski oraz dofinansowanie do obiadów szkolnych.